Błagam, błagam, nie myśl o mnie więcej, uciekam, przeszłość mnie goni. Tracę wszystko, mam mgłę przed oczami, drżą mi ręce, głos się łamie. Z biegiem czasu jest mi słabiej, już nie mogę, sił mi brak. Całym ciałem rządzi strach, całym ciałem rządzi strach. Czy mogę już skończyć to? Moim sercem rządzi zło. Stop, czas się skończył. Stop, czas się skończył. Stop. Całe życie mi wmawiano, uwierz w siebie, to ty jesteś gwiazdą. Tak, gwiazdą spadającą, tak, gwiazdą spadającą. Gwiazdą spadającą. Spadłam z nieba jakiś czas temu, za to wszystko pragnę podziękować Jemu. Za to wszystko pragnę podziękować Jemu. Ta z dedykacją dla Niego.